Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Te słowa towarzyszą mi każdej minuty mojego życia od czasu wypadku w 2016 roku, gdy zostałem napadnięty i brutalnie pobity do tego stopnia, że przeżyłem śmierć kliniczną, kilka operacji mózgu, sepsę, straciłem pamięć, mam niedowład lewostronny. Wtedy lekarze zapewniali mnie, że nigdy nie będę sprawny, że już nigdy na pewno nie będę chodził. Ja w to nie uwierzyłem. Zacząłem walczyć. Walczyć dla mamy i dla synka. I po kilku latach intensywnej rehabilitacji, dzięki waszej pomocy, waszemu wsparciu, zacząłem robić pierwsze kroki. Dzięki waszej pomocy. Bo to nie wiara czyni cuda, ale człowiek, który tej wiary nie stracił. Takim człowiekiem jestem. Proszę, jeżeli tylko możecie, pomóżcie mi wygrać tą walkę. Pomóżcie mi wygrać, żebym mógł normalnie funkcjonować, żebym mógł zacząć żyć. W was nadzieja, w was siła. Nie poddam się, będę walczył.